Cześć, mamy sobotę, więc czas na kolejny przegląd tygodnia. Zapraszam do oglądania. Brytyjska Akademia Sztuk Filmowych i Telewizyjnych wytypowała najbardziej kultową postać z gier komputerowych. Lista ma dwadzieścia pozycji, a na pierwszym miejscu znalazła się niewątpliwie ikoniczna archeolożka i poszukiwaczka przygód Lara Croft, protagonistka gier z serii Tomb Raider. Lara Croft pojawiła się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, czyli prawie trzydzieści lat temu, w grze na konsolę Sega Saturn. Od tego czasu Lara wystąpiła w ponad piętnastu grach, trzech filmach, wielu adaptacjach komiksów, a niedługo również w serialu animowanym Netflix. Po drodze postać przeszła wiele wizualnych liftingów dopasowujących ją do zmian w społeczeństwie i znacznie ewoluowała na potrzeby telewizji, filmów i gier wideo oczywiście. Sama lista wzbudziła wśród graczy poruszenie i wiele kontrowersji. Nie brakowało opinii, że jej autorzy zignorowali wręcz co najmniej kilka zasłużonych dla świata gier postaci, inne zaś nie powinny w ogóle znaleźć się w zestawieniu. A kogo zabrakło na liście waszym zdaniem i kto zasługuje na tytuł najbardziej ikonicznej postaci z gier? Komentarze są wasze, a link do listy w rogu ekranu i pod filmem. Kolejna informacja dla graczy, a w szczególności tych mobilnych, którzy chcieliby na swoich smartfonach czy też tabletach pograć także w, nazwijmy to, duże gry znane z konsol i pecetów. Nowe układy Qualcomma oferują bowiem naprawdę świetną wydajność, która na razie za pośrednictwem emulatorów pozwala już odpalać gry pokroju Wiedźmina trzy, Red Dead Redemption dwa czy też Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. YouTuber Serk Pawlow był w stanie uruchomić przywołane gry na smartfonie, a wykorzystał do tego naprawdę mocne urządzenie Red Magic dziewięć Pro. Telefon bazuje na chipie Qualcomm Snapdragon osiem Gen trzy z układem graficznym Adreno siedemset pięćdziesiąt. Pawlow zastosował także dodatkowe zewnętrzne chłodzenie smartfona. W przypadku gry Rockstara czy Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wydajność nie powalała na kolana, ale Wiedźmin trzy działa już naprawdę nieźle. Kto wie, być może tak jak w przypadku najnowszych iPhone'ów, doczekamy się natywnego wsparcia dla smartfonów z Androidem dla gier triple A. Więcej na temat tego, jak działały te gry, w linku w rogu ekranu i w opisie pod filmem oczywiście. Po trzech latach intensywnych badań międzynarodowy zespół badaczy z Uniwersytetu Oksfordzkiego przygotował i udostępnił pierwszy światowy indeks cyberprzestępczości. Przygotowany przez naukowców z Oksfordu oraz U N S W Canberra ranking ujawnia, jakie są największe i najważniejsze punkty cyberprzestępczości na poziomie krajowym. Według doktor Mirandy Bruce, jednej ze współautorek tego badania, Światowy Indeks Cyberprzestępczości ma umożliwić władzom państw i sektorowi prywatnemu skoncentrowanie zasobów na zwalczaniu przestępstw w sieci w krajach ze szczytu listy. Do tego dochodzić ma też lepsze zrozumienie mechanizmów, które stoją za cyberatakami. Dzięki badaniu mamy lepiej rozumieć geografię cyberprzestępczości oraz specjalizację hakerów danych państw w różnych typach przestępstw. Jak widać na załączonej grafice, na czele indeksu znajdują się dwa państwa, które toczą wojnę za naszą wschodnią granicą. Pierwszą lokatę ze zdecydowaną przewagą nad resztą zajmuje Rosja, która wyprzedza Ukrainę.
Dalej mamy też Chiny, Stany Zjednoczone, Nigerię, Rumunię oraz Koreę Południową. W pierwszej dwudziestce znalazło się też miejsce dla Polski, która zajęła siedemnastą lokatę. Dane zebrano na podstawie ankiety wśród dziewięćdziesięciu dwóch czołowych ekspertów do spraw cyberprzestępczości z całego świata. Poproszono ich o rozważenie pięciu głównych kategorii cyberprzestępczości, wskazanie krajów, które uważają za najważniejsze źródła każdego z tych rodzajów cyberprzestępczości, a następnie uszeregowanie państw według wpływu, profesjonalizmu i umiejętności technicznych cyberprzestępców. Google wprowadza funkcję wyszukiwania zgubionego telefonu. Działa ona nawet wtedy, gdy urządzenie nie ma dostępu do internetu. Choć podobną funkcjonalność mają urządzenia Apple, to usługa nie jest tak skuteczna jak wprowadzana właśnie nowość. Użytkownicy smartfonów z systemem Android będą mogli śledzić zagubione urządzenia za pomocą sieci, nawet jeśli smartfony i tablety są offline. To bardzo duża pod względem funkcjonalnym zmiana, ponieważ zgubiony lub skradziony telefon nie mógł być odblokowany przez osobę trzecią, a po rozładowaniu i naładowaniu nie miał szansy na połączenie się z internetem, ponieważ wymagałoby to podania kodu PIN do karty SIM, oczywiście zakładając, że korzystamy z takiego zabezpieczenia. Sposób działania nowej funkcji opiera się na komunikacji Bluetooth. Co ciekawe, użytkownicy Pixeli osiem i osiem Pro mogą znaleźć swoje urządzenia nawet wtedy, gdy są one wyłączone lub gdy bateria jest rozładowana. Google w sposób uprzywilejowany traktuje swoje smartfony, co oczywiście nie dziwi. Producent zapowiada jednak, że funkcja trafi także do smartfonów innych producentów. Uruchamianie tej usługi rozpoczęto od U S A oraz Kanady, a za jakiś czas, y, powinna pojawić się ona w Europie. Musimy zaczekać i pewnie jest to uwarunkowane dostosowaniem jej do obowiązującego w Europie prawa. Google niestety nie informuje dokładnie, kiedy to nastąpi, natomiast my niecierpliwie czekamy, bo w takim kształcie funkcjonalność ta zapowiada się bardzo obiecująco. Spotify wprowadza nową funkcję odtwarzania treści bazującą na sztucznej inteligencji. W założeniu ma ona ułatwić odkrywanie i selekcjonowanie muzyki, która ma być bardziej dopasowana do podanych aplikacji poleceń. Użytkownik może wpisać prostą lub bardziej rozbudowaną komendę, na przykład relaksująca muzyka, która poprawi mój nastrój w sezonie alergicznym, aby sztuczna inteligencja na tej podstawie dobrała odpowiednie utwory do tworzonej playlisty. Zdaniem twórców najbardziej skomplikowane playlisty A I będą zawierały kombinacje gatunków, nastrojów, artystów bądź też dekad, w jakich powstały poszczególne utwory. Opcja dostępna jest obecnie wyłącznie w aplikacji mobilnej Spotify. Na dodatek mogą z niej korzystać na razie tylko użytkownicy premium z Wielkiej Brytanii i Australii, a po testach ma być ona udostępniona szerszemu gronu klientów. Jeśli lubicie grzebać w Windowsie, by jak najmocniej stuningować jego wygląd, no to mam dla Was, a przynajmniej dla posiadaczy jedenastki, złe wieści. Możliwości głębokiej personalizacji przy użyciu aplikacji firm trzecich zostaną zablokowane przez producenta systemu. W nadchodzącej wersji system Windows jedenaście dwadzieścia cztery H dwa Microsoft zamierza całkowicie odciąć użytkowników od możliwości korzystania z aplikacji służących do dostosowania interfejsu tego systemu. Taka blokada pojawiła się bowiem w jednej z najnowszych kompilacji jedenastki i już wiemy, że trafi też do finalnej wersji oprogramowania. Wśród zablokowanych programów są na pewno Start All Back i Explore Patcher, których zadaniem jest przywrócenie w Windows jedenaście menu start z Windows dziesięć. Osoby, które spróbują zainstalować lub uruchomić któryś z programów, otrzymają stosowny komunikat. Do problemu odniósł się Rafael Rivera z działu zajmującego się rozwojem Windowsa. W krótkim twicie wspomniał, że blokada jest środkiem zapobiegawczym, no i jest konieczna w celu zapewnienia wysokiego poziomu bezpieczeństwa. Czy takie ograniczenia w imię bezpieczeństwa to dobre rozwiązanie? Jestem ciekaw Waszych opinii. Zostawcie je w komentarzach. Ode mnie na dziś to już wszystko. Trzymajcie się i do następnego.